Przede wszystkim administracja Donalda Trumpa zmienia narrację, jeżeli chodzi o, o, o zmianę klimatu, o walkę ze zmianami klimatu. E, przypomnijmy, Joe Biden chciał, aby Stany Zjednoczone były neutralne klimatycznie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, więc tutaj oczywiście w tym podstawowym e, zobowiązaniu będziemy zapewne, myślę, że już zobaczyliśmy bardzo dużą zmianę, e, więc to jest ta warstwa narracyjna przede wszystkim, która niestety karmi sceptyków, karmi denialistów, e, którzy opierają się na tych, będą zapewne i karmić się tymi słowami, a nie tym, co mówi nauka. Nauka mówi jednoznacznie, zmiany klimatu są, w zasadzie to już nie są zmiany, ale kryzys klimatyczny dotyka nas coraz bardziej i coraz dotkliwiej odczuwamy to zarówno we wszystkich aspektach swego życia. Więc to jest ta jedna warstwa narracyjna. Natomiast um, to, co rządzi Stanami, to ekonomia i nawet jak spojrzymy na te osoby, które stały za Donaldem Trumpem podczas inauguracji, to widzimy, że rządzą tym pieniądze i ekonomia. I o ile e, populistycznie można mówić wierćmy, wierć kochanie, wierć, jak to powiedział Donald Trump, to z drugiej strony mamy całą warstwę wymiar ekonomiczny. Mamy stojącego za nim Elona Muska, który jest odpowiedzialny jest za, za produkcję aut elektrycznych. Mamy Google, które oczywiście buduje um, um, duże... Um, duże magazyny i, i centra przetwarzania danych. Oczywiście to wszystko jest na zieloną energię i tak dalej, i tak dalej. Stany Zjednoczone są drugim co do wielkości emitentem gazów cieplarnianych na świecie. Szacuje się, że są odpowiedzialne za piętnaście do szesnastu procent globalnych emisji. Przypomnijmy, największym emitentem są Chiny, które odpowiadają za dwadzieścia osiem procent globalnych emisji. Trzecie miejsce zajmują Indie, to jest około siedem do ośmiu procent globalnych emisji. Unia Europejska, przypomnijmy też mniej więcej, emisje Unii Europejskiej mniej więcej kształtują się na takim samym poziomie. Więc tutaj oczywiście Stany Zjednoczone są duże, tak? Więc no jakby też spodziewamy się, że proporcjonalnie te emisje będą większe. Natomiast jak spojrzymy, to też jest ciekawa historia i rzecz, bo jak spojrzymy na to, jak układają się emisje stanu, gazów cieplarnianych przez Stany Zjednoczone, to oni swoje maksimum emisji mieli w dwa tysiące siódmym roku. Następnie Stany Zjednoczone doświadczyły kryzysu w dwa tysiące ósmym roku, więc te emisje troszeczkę spadły, najwięcej spadły w czasie właśnie pandemii, około dziesięć procent i zostały na tym samym więcej poziomie. Więc Stany Zjednoczone rok do roku nie zwiększają swoich emisji. Pokusiłabym się o stwierdzenie, że zmniejszają, więc znowu tutaj mamy politykę i narrację i, i, i to, co pada w przestrzeni publicznej, kontra realne działania. Wierzę w to, że te działania będą zupełnie się w inną stronę toczyły, natomiast obawiam się kolejnych szczytów klimatycznych, gdzie prawdopodobnie Donald Trump się nie zjawi, albo jak się zjawi, to będzie wielkim przeciwnikiem proponowanych zmian, no bo przypomnijmy, my, my mamy fundusz klimatyczny, jednak zobowiązujemy się globalnie, że te kraje bardziej rozwinięte, czyli też bardziej odpowiedzialne historycznie za emisję gazów cieplarnianych, będą pomagały tym krajom rozwijającym się. Już nie mamy zgody, ale jeżeli znowu bardzo duży kraj, bardzo emisyjny w rezultacie będzie tutaj się sprzeciwiał i będzie oponował przeciwko zobowiązaniom ogólnoświatowym, to nie wygląda, to ten obrazek nie, nie maluje się w jasnych barwach.